Kosmicznego. Musimy to trochę...
To nie jest w ogóle klimat.
Słuchaj, kręcimy TikToka. O, to grubo.
Tak, tak.
Na słońce?
Tak, to minister klimatu i środowiska dzisiaj jest z nami. Witam serdecznie, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie.
Witam.
To pana maszyna?
To jest moja maszyna, pokazuję. Mamy bardzo ciekawą i wyjątkową osobę, która mogłaby coś na ten temat powiedzieć. Pani nigdy, już się dowiedziałem, na motocyklu nie jeździła.
Nie, i chyba najlepiej, żebym jednak już się na nim nie uczyła jeździć. Jestem doświadczonym, no mam naprawdę sporo kilometrów przejechanych kierowcą z samochodu, ale na tym poprzestanę.
Aha.
Rower elektryczny, rower tradycyjny, okej, ale hulajnogi, motory pozostawię młodszemu pokoleniu.
Dobra. Chociaż powiem, że jak chodzi o młodsze pokolenie, to jest faktycznie coraz więcej motocyklistów, coraz więcej osób chce robić to prawo jazdy na motocykl. Mają zajawkę, można powiedzieć, ale też dużo starszych osób jeździ. Na przykład ostatnio jeździłem razem z premierem Krzysztofem Janem Bieleckim.
O, znaczy nie, to prawda, jeżeli zwłaszcza chodzi o, bo kobiety znam, mam trochę przyjaciółek, które jeździły, ale tak jak potem macierzyństwo przychodzi, to często rzucają tę pasję, natomiast mężczyźni faktycznie jak zasiądą, to czasami do końca życia nie schodzą.
On na swoim jeździ. Tak? O. Nie potrafią zejść, no tak jest.
Tak.
Proszę sobie usiąść na motocyklu.
Ja nie wiem, Jezu, a to się nie przewróci?
Nie przewróci się, jest na nóżce, proszę śmiało.
Okej, okej.
Tak. Można go sobie postawić do pionu.
Tak, tak.
Czyli możemy tak, w sumie nie musimy go tak trzymać.
Nie, wolę tego nie podnosić, wolę tak.
Tak, bo to on jest trochę wysoki. I odpalimy.
Odpalimy? Pan tu ma jeszcze dla mnie jakieś niespodzianki.
Odpalimy, pokażę, jak chodzi.
Tego się nie spodziewałam, że będziemy odpalać.
Nie. No właśnie, z niektórymi nawet jeżdżę.
O,
Tak wygląda licznik. To jest ogólnie motocykl wiekowy, to jest 2001 rok. Mimo że...
mam nieodpowiednie buty. Policja by mi mogła za to mandat dać?
Chyba nie, bo pojechali właśnie, to chyba nie.
Pojechali?
Tak. Tu sobie proszę przytrzymać, to się odpali.
Tak, tu.
Tak chodzi. A jest słońce, o to mogę zasłonić.
Znaczy, tak, o, tak będzie lepiej.
Tak będzie lepiej. Można sobie przygazować troszkę.
Chyba nie mam wyczucia.
Nie, jak najbardziej. Tak leciutko właśnie, o to chodzi.
A to jest hamulec jak przy rowerze, rozumiem?
Tak, dokładnie.
Przedni, tu tylni?
Nie, nie, tu jest sprzęgło. I tutaj wciskamy sprzęgło i z tamtej strony sobie biegi zmieniamy nogą.
A, tu jest sprzęgło.
Więc troszkę...
Jezu, a ja tu jeszcze stoję wciąż. Ja mogę tu usiąść?
Tak. <laughs>
Aha, i tu góra, dół. Chyba kiedyś to robiłam.
Tak.
Na jakimś skuterku może, jak byłam dzieckiem.
Albo tak, albo jakiś taki mały motocykl. Więc tutaj góra, dół.
Mój asystent nie wierzy w to, co ja robię. Przyszedł, bo się o mnie martwi.
Słuchaj, kręcimy TikToka.
Dobra, sobie zgasimy, to mamy za sobą, więc tak to wygląda.
Tak. Ale odważyłam się już, odstawiłam nogę od ziemi i mam obie nogi w powietrzu.
Tak. Tak.
Już przezwyciężył pan jakiś mój lęk.
Tak, co prawda jeszcze nie stoisz prosto, ale myślę, że nawet na początek to może być, może kiedyś się można przyjechać.
Oswajam się z maszyną.
Rozmawialiśmy o tym, o środowisku, o lasach, o krosach, o kładach.
No, tak, tak.
Jak można pogodzić tą pasję z jeżdżeniem w takich miejscach?
No przede wszystkim, że ja się z jednej strony mam apel, żeby jednak nie rozjeżdżać tych lasów, a używać tych oficjalnych miejsc do tego wyznaczonych, ale też zwróciłam się do szefa Lasów Państwowych, by właśnie tacy w drodze szukania kompromisowego rozwiązania wyznaczyć i popracować nad tym, by tych miejsc do jeżdżenia kładami takich zorganizowanych, dedykowanych było więcej, żeby właśnie kłady wyjechały z lasu.
Mhm. Mhm.
No trochę to tak jak z miejscami biwakowymi, jak ich nie ma, to ludzie biwakują w lesie wszędzie.
Gdzie popadnie?
A jak są wyznaczone, faktycznie ja mieszkam w rejonie, gdzie takie miejsca biwakowe w lasach, na ścieżkach przyrodniczych są i ludzie potrafią się do tych zasad dostosować. Więc ja myślę tak, jak zrobimy trochę roboty po obydwu stronach, to znajdziemy rozwiązanie, bo dziś to faktycznie jest duży, duży problem i płoszenie zwierząt. One naprawdę, wiecie, to trochę tak, jak widzą taki motor quad w lesie, to dla nich to trochę tak jak dla nas lądowanie statku kosmicznego. Musimy to trochę...
To nie ich jest w ogóle klimat, tak? Nie ich środowisko.
To nie ich klimat, to nie ich klimat, nie ich natura, nie ich środowisko.
A propos. Tak. A jak chodzi o motocykle za 10-15 lat, jak pani sobie elektryczne, nie będzie spalinowych?
Elektryczne. Na wodór, na wodór. Ja nie wiem, nawet nie śledzę szczerze, ponieważ jakby nie pasjonuję się motoryzacją w postaci właśnie motorów.
Aha.
Nie śledzę też postępu technologii w tym zakresie.
Mhm.
Gdyby pan mi uprzedził, że będziemy rozmawiać o tym, bo to takie jest pełne zaskoczenie, tak, to bym się przygotowała, prześledziłabym, bo to ciekawe, bo samochody elektryczne, wodorowe się rozwijają.
Sam nie wiedziałem. <laughs> Aha. To powoli tak, tak.
Nie wiem, jak to wygląda w przypadku tych bardziej agresywnych, no bo hulajnogi mamy elektryczne, rowery mamy elektryczne, skutery mamy elektryczne, ale takie bardziej agresywne, to nazwę te bardziej już mocniejsze, tradycyjne motory, to powiem szczerze, nie wiem, jak tu technologia postępuje, ale spodziewam się, że to też pójdzie w tą stronę, ewentualnie biopaliwa, jakieś no, biometan.
Też idzie w tą stronę. Też.
Mamy w Polsce pierwszą biometanownię.
która produkuje paliwo na potrzeby ciągników siodłowych i to jest też bezemisyjne paliwo.
Mhm. Tak, i to jest super w ogóle. Ja mam nadzieję, że to bardzo w tym kierunku pójdzie, właśnie rozwoju tych biopaliw, właśnie czystego paliwa po prostu, albo wodoru, tak? No bo te wodorowe samochody też są bezemisyjne, bardzo podobnie to wygląda. Są droższe na pewno, z tego co wiem, trochę długo się je tankuje tym wodorem, no ale są bezemisyjne, więc jak chodzi o ochronę środowiska, o klimat, zrównoważony rozwój.
Ale nie możemy zrezygnować. Musicie wiedzieć, że świat pracuje nad wszystkim. Nawet często jestem pytana, ale co to oznacza? Czy będziemy musieli przestać latać? Nie. Również trwają prace nad paliwem SAF, które będzie takim specjalnym, bezemisyjnym paliwem dla samochodów. Tu nie chodzi, naprawdę nie musimy zmieniać swoich przyzwyczajeń, nie musimy przestać podróżować, a musimy trochę zrobić skoku technologicznego, ale przecież rozwój technologiczny napędza gospodarki, napędza naukę i to ma też swój urok. Są pasjonaci, którzy się tym zajmują. Jak damy im trochę czasu, na wszystko znajdą odpowiedź i rozwiązanie.
Myślę, że tak. Myślę, że z roku na rok nas tak wszyscy zadziwiają, jak chodzi o rozwój technologiczny, że spokojnie. Zresztą już samochody elektryczne wyprzedzają lata świetlne samochody spalinowe swoją mocą, swoją technologią. No właśnie produkcja tych samochodów nie jest do końca tak ekologiczna, jakbyśmy chcieli na pewno.
Idzie mój minister Dorożała od lasów. On by panu coś więcej o kładach powiedział.
O!
Panie ministrze, jedziemy do lasu.
<laughs> Zaprosimy go tu.
Tutaj, przepraszam. Ja muszę zrobić zdjęcie.
Proszę bardzo.
Dzień dobry.
Będzie odcinek.
Opowiadamy o tym, dokąd zmierza świat, czy motory będą jeździć na innym paliwie i co zrobić, żeby
Dzień dobry.
Nie, no ja po prostu nie wierzę.
kłady wyszły.
Ja muszę zrobić zdjęcie pani minister na takim sprzęcie.
Tak.
Nietypowo. Nietypowo.
Nietypowo.
Tak, rozmawialiśmy.
Nie typowo. Jak, ale jedziecie gdzieś się przejechać, czy nie?
Nie, ja już może wystarczy mi jak sobie... I tak odważyłam się i usiadłam na tym sprzęcie.
Ale muszę powiedzieć, że nawet pasuje, nie?
Nie, tak jest. Znaczy, może jakbym się tak kawałek przejechała, to bym tak.
No to następnym razem to ogarniemy.
Ale dzisiaj nie mam czasu, bo za chwilę dalej jedziemy do Katowic, sprzątamy Śląsk.
Dobra. Dobra. Dobra.
A likwidujemy nielegalne, niebezpieczne dla zdrowia i życia ludzi wysypiska odpadów, te głównie rakotwórcze po trotylu, po trotylowe, po ciężkiej amunicji, po zbrojeniach, które trafiły w różne miejsca w Polsce.
O. Mhm.
A Śląsk jest jednym z zagłębi, jedziemy tam, sprzątamy, mamy pieniądze i tyle. Więc dlatego też nie mogę jechać na przejażdżkę.
I tyle. No. No tak, no to następnym razem możemy się śmiało umówić.
Następnym razem. Już będę bardziej odważnie wsiadać.
Dokładnie, dokładnie.
Już mam jakąś praktykę.
Tego się nie spodziewałem.
Już wiadomo, jak się siada chociaż. No.
Słyszałem, że właśnie się tutaj miniemy, ale patrzę, a właśnie dzwoniłem do pani minister, bo...
Oddzwonię, oddzwonię.
Dobrze, to dzwonię.
Rozumiem, że po też programie.
Będę na 20. Idę się malować.
Dobra.
Dziękujemy bardzo.
To jeszcze jedno ostatnie pytanko może.
Tak?
Można sobie siąść, jak niewygodnie.
Tak?
Czy wygodnie?
Nie, wygodnie.
Wygodnie?
Bardzo fajnie się siedzi.
No i super. Jak ministerstwo się...
Bardzo fajnie. Zaraz cię będę przebierać w dżinsy i t-shirt, byłoby jeszcze wygodniej, ale słyszałam, że politycy jednak w garniturach muszą.
Tak, to jednak zdecydowanie u mnie na kanale. Jak się ministerstwo zaopatruje, jak chodzi o jakieś restrykcje związane z CO2? Jak chodzi o motocykle. Czy to nie ma konkretnie do motocykli żadnych? No bo wiemy, że samochody to tutaj...
My piszemy taką strategię, jak to powinno następować, żebyśmy właśnie mogli żyć tak, jak żyjemy. Jak ma zmieniać się energetyka, przemysł, transport. I właśnie krok po kroku w pięcioletnich okresach rozpisujemy w tej strategii, jak będzie zmienił się świat, z czego powinniśmy produkować dane paliwo, dany miks, bo to jakby jeżeli mamy robić ten postęp, to on musi mieć jakąś mapę drogową. I ona właśnie w ministerstwie powstała. Tam również jest ważny dział transport, ale zobaczę po naszym spotkaniu, czy jest specjalny jakieś wspomnienie o samych motocyklach.
Dobra, ja proszę, żeby je ulgowo potraktować. <laughs>
To jest trochę mniejsze zapotrzebowanie, więc łatwiej będzie się dostosować.
Jest mniejsze, tak. Ale no, powiem tak, bardzo odelżają korki na pewno.
Ja w ogóle powiem tak, jest pewna świadomość, że nie wszystkie emisje wyeliminujemy.
Mhm.
I w tym zakresie, bo tak jest, i w tym zakresie mamy dwie metody.
A, no tak.
Po pierwsze pochłanianie tych emisji przez bagna, torfowiska, lasy, bo one faktycznie pochłaniają nam emisje, może i od tego typu sprzętu.
Mhm.
I druga to jest magazynowanie, wtłaczanie pod ziemię do różnych pozostałości po różnych kawernach, wydobywanych surowcach. Również jest taka możliwość i to jest absolutnie niegroźne, ponieważ to nie ma nic wspólnego z tym, co kojarzy nam się wybuchami metanu. Tak?
Mhm, mhm.
To jest innego typu składowisko, innego typu gaz wtłaczany pod ziemię w sposób bezpieczny i to jest druga metoda, więc też w tym wszystkim mamy tę świadomość, że nie wszystko wyeliminujemy ze środowiska, ale są inne rozwiązania.
To jest co innego. Mhm. No ale pomalutku postęp technologiczny po prostu.
Motory na pewno przeżyją, nie mam co do tego najmniejszej wątpliwości.
O, no to liczyłem, dobra.
I tym dobrym zdaniem kończymy.
I to jest dobre zdanie kończymy. Super, dziękuję bardzo.
Dzięki wielkie.
Dobra.
O, teraz już odważniej schodzę.
A, no właśnie, super wyszło.